Cześć, witam. Cześć. Dzisiaj zagramy sobie w inną grę niż Roblox, ponieważ dzisiaj zagramy w Bloons T D sześć. E, ja tą grę odebrałam sobie e, na Epiku. W dzisiejszym odcinku sobie w nią zagramy. Wiem, że to nie jest Roblox, ale no powiedzmy sobie szczerze, też jakieś inne gry muszą chyba być na tym kanale, ponieważ no jakaś inna gra to coś innego, więc no dobra. Ogółem ja w tą grę już mam dwudziesty level, ponieważ niedawno zaczęłam w nią grać. A więc zagramy sobie... E, nie wiem, zagramy sobie, nie wiem, z dwa mecze, albo jeden z mecz, ponieważ tutaj... Jeden mecz trwa tutaj dość długo, a więc dobra, zagramy po prostu... No jeden mecz, ponieważ tutaj mecz jest strasznie długi. No a jaką sobie mapę wybierzemy? Ja chyba sobie wybiorę... Czekajcie, nagrywa się w ogóle? Dobra, nagrywa się, dobra. Yy, to nie wiem, wybierzemy chyba sobie jakąś... Przepraszam, widzowie, tutaj mi słuchawki się czasami odrywają. Nie wiem, muszę coś z tym zrobić. Dobra, koniec zro... Nie, to gram, jakiś inny, dobra. Dobra, wezmę sobie... A wezmę sobie łyżwy. Bo wiecie, święta idą. W ogóle życzę wam wesołych świąt, ponieważ zaraz święta są, a więc dobra. Ja jeszcze nie gram średniego ani wysokiego, ja... Ja gram sobie niski, żeby nie przegrać. Bo jeszcze sobie ćwiczę tą grę, więc... Dobra, wezmę niski. E, standardowy, niski, dobra. Na niskim poziomie trudności małpki kosztują mniej niż normalnie, balony są nieco wolniejsze, a, a ty masz dwieście żyć. Pokonanie rundy czterdziestej na niskim poziomie trudności wynagrodzi cię brązowym medalem. Dobra, lecimy. Dobra, czekajcie, mamy tutaj ładowanie, czy gra nam się ładuje? Dobra. Dobra, czyli mam tutaj już trochę wykupione małpki. Dobra. Nie wiem, ja zawsze robię tak, że stawiam małpę tutaj na... Przepraszam za dźwięki, dobra. E, stawiam sobie małpki po kolei, dobra, na razie dwa. Zawsze zaczynam od łucznika, nie wiem czemu, bo, bo to jest chyba jedna z moja najlepsza małpka. Dobra, to lecimy. Ogółem gra, je, gra nie jest jakaś trudna, trzeba strzelać w balony po prostu. Widzowie, to zaraz będzie taka armia, że po prostu... Na razie spokojnie. Na razie, ale później to będzie zadyma tutaj. Później to będzie zadyma. Dobra. Patrzcie, coraz szybciej. I tutaj po prostu będziemy kupować po kolei małpki, żeby bardziej chroniły, żeby... W tej grze chodzi o to, żeby te baloniki nie przekroczyły tego toru.
Dobra. Jest okej. Widzowie, ja mam jeden problem ze swoimi słuchawkami. Odłączają mi się co, co chwilę, nie wiem czemu, ja przepraszam was za to. Odłączają mi się czasami słuchawki. To jest trochę denerwujące, przepraszam was za to. Dobra. Mamy jednego na wodzie, żeby ten... Jak przegramy, to trudno w sumie, no bo jeszcze prawie nigdy tutaj nie przegrałam. Dobra, lecimy dalej, lecimy. O, o kurde, dobra, bo to zaczyna powoli bardziej przyspieszać. To trzeba kupować więcej małpek. Znaczy na razie to idzie wolno, później to się... Dobra, poziom wyżej. W ogóle ta małpa, ta moja pierwsza małpa, ta łucznik, to jest chyba jedna z moich najlepszych. Nie no, mam jeszcze lepsze, jedna tutaj kosztuje dwa tysiące. Spró- spróbuję na nią zbierać. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Lecimy. Nie wiem, czy słyszeliście jakieś krzyki u mnie, bo to u mnie. Przepraszam was za to. O kurde. Ja tu się gadam, a tu gadu gadu, a tutaj te balony mi <laughs> chodzą. Dobra. Kurde, chodzą mi przy pokoju, przepraszam. Kurde, dobra. No coraz szybciej leci. Ktoś mi chodzi obok przy pokoju. Nie wiem, czy to słyszeliście w tle, bo ja słyszałam. Nie zwracajcie tu uwagi po prostu. O, mamy małpę tego, takiego już bardziej rozbudowaną, dobra. Ona strzela, ja na, ja na nią mówię pan Dżem. Takim dżemem strzela. Ej, no atakuj. Jezu, ja ją chyba źle postawiłam. Boże. A nie, dobra, strzela. Ona strzela takim miodem. Będziemy na niego mówić miód. Pan miód. Pan Miodzio, dobra. Pan Miodzio tutaj będzie nam strzelał w balony. Jezu. Te moje słuchawki to one na mnie tak trolują.
Awesome!
Bardzo śmieszne. Nie wiem, te słuchawki to ja nie wiem, ja muszę je jakoś zreperować, ponieważ one mi się odłączają często, nie wiem czemu. Słuchawki, przestańcie mnie trollować. Boże.
Patrzcie, jak leci. To, to dopiero początek, widzę. To dopiero początek. Patrzcie, jak, jak to leci. Jak to zaczęło lecieć. Dobra, mam kolejnego pana Miodzio. Patrzcie, jak bije, pa, patrzcie, jak biją. Mamka giga, co tu się dzieje? Ech, dobra, tutaj. O Jezu, dobra, jak... Dobra, tu trzeba się rozpędzić. Tutaj się rozpędza wszystko. Postaw, no dobra, tutaj. W ogóle ja uwielbiam tutaj te angielskie słowa, one są tak ładnie zrobione. O, mamy te... To jest epicka małpa, epicka małpa. Ona nie wiem, co robiła. Ona coś robiła na pewno, dobra. Co ona robiła? Dobra, ja bym tutaj popatrzeć na nią. Na razie nic nie robi, ponieważ balony są wybijane. Powoli robi się tu ten armia. Patrzcie, jak leci. Patrzcie, co się dzieje. Jak, jak mi hajs szybko leci. Wow. Alright. No, to się tutaj nie odzywaj po angielsku. Za bardzo dobrego akcentu z angielskiego nie mam, a więc... <clears throat> Dobra, tutaj kolejny stateczek. Kolejna tutaj armia się robi. Nie wiem, ja tak zawsze... O, mówiłam dwudziesty pierwszy level. Wow! Nowy bohater, Striker Jones. Dobra, co? Ile on kosztuje? Nie wiem, nie widzę, ale... Zaraz go coś znajdę. Dobra, zbieramy tego... Albo dobra, wezmę pana ninja. Dobra, tutaj spróbuję na tę małpę, co kosztuje dwa tysiące. Dobra. O, samolot, teraz to będzie tutaj rozwałka, dobra. Tutaj stawiam samolot. Ktoś mi ciągle chodzi przy pokoju, Boże. Podejrzany. Macie karmię, już małpek jest obok. O kurde, jak te balony już lecą. Dobra, biorę alchemika. Biorę pana alchemika. Gdzie go postawić? Tutaj go postawię. Nie wiem, stawiam tę małpę w randomowe miejsce. O nie, metalowe balony. Ej, dobra, coraz trudniej, coraz trudniej. Metalowe balony utrudniają strasznie. A dwudziesta ósma runda. Dobra, zbieram małpę, która kosztuje dwa tysiące. Ta super, super małpa. Kurde, te metalowe balony są dość silne. No, zbieramy na tą za, za dwa tysiące małpy. Ale leci kasa.
Dobra. Seriously, słuchawki znowu. Odcinek, dziwne rzeczy się tu dzieją. O, jest super małpa. Już się postawię. No postaw się, gdzie mam ją? O. Ale leci kasa. Dobra, pan tutaj Yeti. Ale armia to jest już. dwudziesty drugi level. O, wezmę małpę inżyniera. Blokuję ją. Mogę ją tutaj postawić. Nie wiem, co ona robi, bo dopiero ją zdobyłam. Nie wiem, co tu ją postawię. Czasami nie wiem, gdzie te małpy stawiać. Dobra, teraz. Dobra, teraz będzie sterowiec. To o tym już wiem. Teraz będzie sterowiec. Mam nadzieję, że po pójdzie. Jest. Teraz robimy taką armię. Tutaj wszędzie małpy. Małpia armia. Cztery samoloty, okej. Dobra, lecimy. No dobra, widzowie, no. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale jedna, jeden mecz wystarczy, nie będę męczyć dwoma, a więc dobra. Więc to był odcinek z gry Bloons T D sześć. Dobra, na razie, cześć, miłego dnia, wesołych świąt.